Dzień dobry! Czasem jest fajnie zabrać ukochaną do kina, ale negry akurat do większości kin nie wpuszczają. Smutna, aż i sobie pójdzie. Dlatego dzisiaj będziemy rozmawiać na temat kina domowego i to kina domowego w najlepszym wykonaniu. Dzisiaj mamy Onkyo RZ70, czyli najwyższy model amplitunera od firmy Onkyo. Siedzi u mnie już 2 miesiące, więc co nieco na jego temat wiem. W tym momencie odpalamy, oglądamy co, jak i do jakich zastosowań ten oto skromny, bardzo tani amplituner. Bo waży 25 kg i kosztuje jedynie 15 tysięcy. Maleństwo. Co to jest amplituner i gdzie go się stosuje i jak go się stosuje? Mianowicie amplituner jest to węzeł w kinie domowym. Do niego podpinasz po kolei wszystko. Kolumny, subwoofery, projektor. Amplituner jest węzłem. Do niego łączymy wszystkie urządzenia wejściowe i z niego wychodzi sygnał na wszystkie urządzenia wyjściowe. Czy jest w takim układzie potrzebny w kinie? No, <laughs> bez niego kina nie ma. No jest to szczytowe na dzień dzisiejszy osiągnięcie właśnie inżynierów z firmy Onkyo. Jest to absolutnie ich najwyższy topowy model. Jest to model, gdzie jak podnosisz go, bolą cię plecy, a model, gdzie jak nieostrożnie odkręcisz gałkę, też potrafi boleć cię uszy. Bardzo popularnym modelem w naszym rynku jest inny Onkyo, czyli RZ50. RZ70, pomimo że nazwa bardzo podobna, wygląd od frontu też dosyć podobny, jest 2 razy droższy, praktycznie 2 razy cięższy. I to nie są te same produkty. Dziękuję, dziękuję. Jeżeli patrzycie na model, który jest wyższy, droższy i tak dalej w swojej gdzieś klasyfikacji, to że on będzie po prostu potężniejszy. Prawdopodobnie będzie głośniejszy od RZ50. Przede wszystkim on ma grać lepiej. Wiem, że to brzmi kuriozalnie, ale te sformułowanie tak musi po prostu paść. RZ70 według mnie gra lepiej, zwłaszcza jak się go ustawi w tak zwanym naturalnym, czystym, bez żadnych modyfikacji brzmieniu. Gra w sposób bardziej pełny, ciekawszy, lepiej zbudowany niż inne modele Onkyo, zwłaszcza najczęściej będzie porównywany do niższego modelu, do RZ50. I to jest gdzieś kluczowy element. Kupujesz RZ70 W odniesieniu do RZ50, dlatego że chcesz lepiej, a niekoniecznie tylko głośniej. To jest kluczowy element. Jeżeli chodzi o złącza, to każdy wysoki model amplitunera będzie oferował praktycznie zawsze to samo. Czyli w przypadku tego sprzętu jest 7 wejść HDMI, 3 wyjściowe, no ale to są takie sformułowania enigmatyczne, dlatego że momentów, gdzie tych jakby elementów brakuje, są bardzo rzadko występujące. Dalej macie wyjścia z amplitunera na przykład dodatkowe końcówki mocy. To znaczy macie jeden właściwy amplituner, ale na przykład chcecie wzmocnić kanały przednie plus na przykład kanały surroundowe, stawiacie dodatkowe końcówki mocy i po kolei podpinacie właśnie te kanały do dodatkowych końcówek. Ale to się w moich instalacjach nieraz przydało, dlatego że mamy zwyczaj właśnie budować takie potężniejsze kina, gdzie tak do wzmocnienia właśnie kanałów przednich, kanału centralnego i czasem do kanałów surroundowych stosujemy dodatkowe końcówki mocy. Dalej, chcesz podpiąć gramofon? Proszę bardzo, oczywiście on ma wejście. Chcesz podpiąć subwoofer? No, rzecz oczywista, on ma dwa wyjścia numerowane 1 i 2 i on potrafi selektywnie rozpoznawać, który subwoofer to jest który subwoofer. Takim najczęstszym rozwiązaniem dodatkowym, poza tym, że podpinacie oczywiście konsolę, tak jak u nas Apple TV, tudzież gramofon, jest właśnie korzystanie z telefonu. Jasne, jest dedykowana aplikacja Onkyo, nawet jej nie instaluję, po prostu umówmy się, że wszystkie aplikacje od producentów sprzętu audio, takiego jak Onkyo, Denon, Marantz i tak dalej, są, no jak zobaczycie ocenę 2 na 5, to rozumiecie dlaczego, ale jeżeli chcecie po prostu posłuchać sobie muzyki ze Spotify'a, to co należy zrobić? No po pierwsze podłączyć ten oto amplituner do internetu, telefon do internetu w tej samej sieci, bierzecie, puszczacie u siebie muzykę na telefonie, na Spotify'u, wybieracie głośnik, właśnie u mnie opisany jako Onkyo 70, ale pojawiły się też informacje w obrazie, że w tym momencie leci utwór Kafkaf grupy Infected Mushroom, którą ogólnie bardzo polecam, i takie proste, małe dodatki wizualne są jak najbardziej tutaj zaszyte. Czy w jakiś sposób jest to Wam potrzebne? Nie. Czy jest to fajne? Tak, bo odpalasz sobie po prostu z telefonu i widzisz, co Ci gra. Żeby nie było, nie tylko Spotify. Spotify ma bezpośrednio Spotify Connect, Tidal ma Tidal Connect. Jeżeli masz inną platformę, on ma wbudowanego Chromecasta, czyli de facto z każdej platformy streamingowej prześlesz dźwięk bezpośrednio do niego, a telefon wykorzystujesz jako pilot. Multiroom to znaczy, że z tego amplitunera możecie obsłużyć więcej niż jedno pomieszczenie. Jasne, wtedy będzie ograniczona ilość głośników, które możecie użyć w jednym pomieszczeniu. Dla przykładu, w tym momencie w kinie domowym mamy 5 głośników, 2 subwoofery i jak najbardziej działa. Za to w kuchni możemy postawić dwa inne głośniki i w tym momencie w salonie i w kuchni gra różna muzyka z różnych źródeł, nie ma problemu, wszystko leci z jednego amplitunera. Ale on ma łącznie 3 strefy, to znaczy, że możecie mieć kino i dwa pomieszczenia stereo i uwaga, w każdym pomieszczeniu może lecieć dokładnie ta sama muzyka z różną regulacją głośności, bądź w każdym pomieszczeniu może lecieć różna muzyka, znaczy z różnych wejść. Nie ma problemu, on może to mieszać. Jak będziesz chciał, tak on ci to zrobi.
Chcesz jeszcze jednego? Proszę bardzo. A co się tyczy tego, że widzicie, to widzicie też przede wszystkim obraz. No i właśnie w jakim formacie możecie korzystać z obrazu przy pomocy tego amplitunera? No w takim, jakim chcecie, dlatego że on obsługuje obecnie wszystkie standardy komunikacji ze sprzętami wideo. Łącznie z tym, że będzie Wam dawał, uwaga, 8K 60 klatek, tudzież 4K 120 klatki, czyli tak, PlayStation 4 właśnie w trybie, PlayStation 5, przepraszam, w trybie w dużej ilości klatek nie ma problemu, działa. Oczywiście HDR, HGL, FBI, czyli wszystkie anonimowe trzyliterowe skróty tutaj jak najbardziej działają. W skrócie dla Ciebie, nie ma takiej rzeczy, którą powinien mieć, a jej tutaj nie ma. Jeżeli masz jakikolwiek współczesny telewizor, projektor, jasne, działa idealnie. 8K, 60 klatek. Czy pijesz w trakcie pracy? Należy, zwłaszcza jak jest gorąco, więc uzupełniajcie płyny. Klipsch stoi obok mnie. I tu jest właśnie jedna ciekawa rzecz, dlatego że Onkyo oferuje Wam coś takiego jak predefiniowane ustawienie dźwięku pod Klipscha. Na czym to polega? Wchodzicie w jego ustawienia, w crossover i tam możecie sobie wybrać, czy macie kolumny zwykłe, czy macie Klipscha. I tak trochę inaczej gra, po to, żeby właśnie się dopasować bardziej właśnie do typu tych kolumn, czyli do ich charakteru, do ich brzmienia. Jest wiele zamieszania marketingowego, że super sparowanie Onkyo z Klipschem i powiem to wprost, pomimo że lubię Onkyo i Klipscha, jest więcej zamieszania marketingowego niż to akurat robi tej właściwej roboty, dlatego że jeżeli podchodzisz poważnie do swojego kina, prawdopodobnie będziesz chciał je dalej wykalibrować przy pomocy systemów kalibracji, które on właśnie oferuje. A oferuje takie systemy kalibracji jak Dirac. Oczywiście ma też prostszy system kalibracji, czyli AQEQ. Czyli bierzesz mikrofon, on jest wystarczający do tego, żeby zrobić albo AQEQ, czyli jego, nazwijmy to już historycznie, Onkyo korzysta z tego systemu pomiarowego, albo zrobić mu Diraca, ale w takiej wersji, gdzie wykorzystuje się telefon, który jest prostszym Diraciem, jakby to dziwnie nie zabrzmiało, daje Wam 9 punktów pomiarowych. Ale jeżeli weźmiesz mikrofon zewnętrzny, jakiś bardziej porządny, jak na przykład Umika 1, wtedy możesz zrobić mu klasycznego Diraca, czyli bierzesz laptopa, podpinasz mikrofon do laptopa i proszę bardzo, jedziemy, mierzymy całe pomieszczenie. Dirac jest to system kalibracji dźwięku, który pozwala Ci maksymalnie zniwelować błędy, które powstają z tego, jak pomieszczenie odbija dźwięk. Czy to działa? Jak najbardziej to działa. I w każdym kinie, które robimy, w każdym poważniejszym kinie, podchodzimy też poważnie do zrobienia właśnie samego Diraca. Aczkolwiek, żebyśmy się dobrze zrozumieli, Dirac jest to pewnego rodzaju lekarstwo na niedoskonałości danego pomieszczenia, danego sprzętu. Nie spowoduje, że nędzny sprzęt zacznie grać dobrze. Dirac powoduje, że dobry sprzęt zaczyna grać lepiej. Więc pamiętajcie o tym, że jeżeli, bo niektóre inne sprzęty też mają Diraca, nawet dużo tańsze. Jeżeli coś jest bazowo średnie, To użycie samego Diraca nie spowoduje nagle, że jest fenomenalne. Użycie Diraca powoduje poprawę, a nie ogromną zmianę. Maksymalna konfiguracja, którą możecie zrobić przy pomocy tego Onkyo RZ 70, składa się łącznie z 11 kolumn i 2 subwooferów. To znaczy 7 głośników wokół Was, 4 na suficie plus 2 subwoofery, wszystko wysterowane bezpośrednio z amplitunera. Serio, jest to bardzo pokaźna instalacja. Nie tylko chodzi o to, że im więcej, tym gra to głośniej, potężniej, ale im więcej głośników, tym dostajecie więcej źródeł dźwięku, które powodują lepsze zlokalizowanie Was gdzieś w całej właśnie akcji kina. Więc wprost, im więcej w jednym kinie wrzucę Ci głośników, tym będzie ono grało precyzyjniej. Jasne, może zagrać też trochę głośniej, ale nie o to chodzi. Chodzi przede wszystkim o precyzję i dokładne zlokalizowanie tego, co się wokół nas dzieje. I właśnie RZ70 pozwala na to, że podpinamy do niego 11 głośników, czyli 7, 4 na suficie i 2 subwoofery. To jest bardzo duża wartość i jak najbardziej często z tego korzystamy w niejednej instalacji. No, też bądźmy uczciwi, nie zrobiliśmy jakichś 50 instalacji na Onkyo RZ 70, ale co najmniej kilka zostało właśnie wytworzonych i wszędzie, gdzie możemy, robimy instalacje 7 wokół nas, 4 na suficie i 2 subwoofery, bo to jest obecnie najfajniejszy schemat, jaki w domu ma sens. Porozmawiajmy o rzeczach technicznych. Ten sprzęt jest wielki, jest wielki fizycznie, on ma praktycznie 50 cm głębokości. To znaczy, że jeżeli go chcesz, to nie możesz po prostu zamówić u architekta zwykłej szafki, bo ci da szafkę, która ma 50 cm i kable ci się nie zmieszczą. Potrzebujesz szafki 60 cm głębokości, a najlepiej 65, żeby kable w nim się nie łamały i były swobodnie ułożone. Więc tak, jeżeli chcesz taki sprzęt, trzeba zaplanować też meble. Druga sprawa, on sam z siebie jest też ciężki, dlatego że waży 22 kg, co jest wartością absurdalną i powoduje, że jak go podnosisz, realnie bolą plecy. Uwaga, w kartonie waży 27 kg, więc serio uważać na jego podnoszenie, zwłaszcza że on nie jest równo rozważony, więc po prostu może być to męczące. No i kolejny aspekt to jest sama moc. No, oczywiście każdy producent trochę szaleje amplitunerów z mocą swojego sprzętu i Onkyo według mnie do tego trendu jak najbardziej należy, dlatego że podaje, że ten oto sprzęt daje Wam mocy, uwaga, 210 watów na 11 kanałów, co w szybkiej matematyce daje bardzo dużą cyfrę, a on bierze z sieci kilowat 200, więc to się nie sumuje, ale jak najbardziej można powiedzieć, że jest to sprzęt mocny. Pobór prądu ma ustawiony jak na większość producentów na dosyć już szalonym poziomie, bo 1200 watów. Większość producentów podaje nam maksymalnie 800 watów, tutaj właśnie Onkyo 1200, ale zobaczcie po kolei chociażby kondensatory, jakie się znajdują w nim, które widać właśnie patrząc przez górną jego blachę, są one potężne. Tak, on bierze dużo prądu z sieci, Tak, on generuje dużo ciepła, ale też on powoduje, że dostajecie finalnie z niego dużo dźwięku. Jeżeli oczekujesz takiej ściany dźwięku i masz kolumny, które mogą przyjąć ścianę dźwięku, dla przykładu to są Klipsche RP 8000, ale czasem stosujemy RF7 w naszych kinach, czyli gdzie para kosztuje 23 000. W najbardziej szalonych rozwiązaniach dajemy dwie końcówki mocy na dwie kolumny Klipscha i efekt mamy taki, że mamy w 8 ohmach 390 watów na kanał, na kolumnę. One mają się dobrze, jeszcze nie wybuchają przy tym, ale no ilość dźwięku jest oszałamiająca. I one się właśnie najlepiej odnajduje w takich instalacjach jak tutaj. Czyli mamy dom, mieszkanie, będziemy mieli salkę, gdzie będzie 30 do 50 metrów kwadratowych, możemy dać 11 głośników i nie potrzebujemy nic więcej. Stawiamy głośniki właśnie takie jak Klipsch RP8000, może troszeczkę droższy na przykład jak Focal Vestia, może jakiś niższy model z Focala Aria, na przykład model numer 2. I to wszystko będzie napędzone skutecznie, dobrze z jednego sprzętu. Nadal ma oczywiście możliwość zrobienia pewnego upgrade'u. Na przykład będziesz chciał, żeby kolumny frontowe zagrały mocniej, potężniej, dorzuć końcówkę mocy na same fronty, bo on pozwala bez problemu podpiąć mnogość tych końcówek mocy, ale raczej realistycznie. To jest sprzęt dla osoby, która będzie miała salkę 30-40 metrów i będzie oczekiwała przede wszystkim dobrej jakości, ale z dobrą dynamiką. Bo teraz trochę na temat samego dźwięku. Raczej bardziej dynamiczny, chętniejszy, zwłaszcza w konkurencji do Maranców, do Denona, bardziej taki z kopem. I to akurat czuć, że Onkyo zazwyczaj miało taki charakter, tak trochę do przodu, trochę mocniej i to się nie zmieniło. I to mi się naprawdę podoba, że cały czas jest chętny. On tak w tą stronę, żeby dać więcej, mocniej, szybciej. Okej. Oczywiście możemy z drugiej strony spojrzeć, jak to się zachowuje przy stereo. I przy stereo muszę powiedzieć, że zaskakująco dobrze. Dlatego, że jest taka powszechna opinia, że amplitunery kina domowego się nie nadają do słuchania muzyki. I ta opinia ma się nijak w momencie, kiedy bierzemy właśnie wysokie modele, praktycznie od każdego producenta. Jeżeli weźmiecie wysoki model właśnie Onkyo, Marantza, Denona, wszystkie Arcamy, hej, one świetnie się sprawują w stereo. To nie jest tak jak przy tanich amplitunerach kina domowego, że tam po prostu jest trochę hałasu, a ma być szczegółowość w muzyce, to leży. Przy wysokim sprzęcie naprawdę ta szczegółowość jest bardzo fajna. I pamiętajcie cały czas, to ma być przede wszystkim lepsze, a nie potężniejsze. To jest urządzenie, które jest omnipotentne. Ono potrafi naprawdę dużo i naprawdę dobrze to zrobić. I w tym tkwi jego urok. To nie jest super wyspecjalizowane w bardzo jednym wąskim gdzieś zadaniu produkt. To jest produkt, który potrafi i w kino, i w stereo, i połączyć Wam wszystkie elementy w Waszym kinie domowym. Naprawdę jest to dobrze przemyślana konstrukcja, która wbrew temu, że możemy patrzeć, że jest najwyższy model, najdroższy, nadal uważam, że jest dosyć logicznie wyceniona. Jasne, nie będzie to model, który będzie się sprzedawał w ogromnych ilościach, dlatego że kosztuje 15 tysięcy, ale jeżeli oczekujesz czegoś, co będzie jednocześnie dobre, ale jednocześnie też nie do końca popłyniesz, Tak jak każda modyfikacja w tych samochodach kosztuje dużo więcej, tak Onkyo RZ 70 ma sens. Onkyo ma sens w klasie dobrej, ale jeżeli będziesz oczekiwał klasy jeszcze wyższej, słuchaj, nie ma problemu. Przyjdź do nas, do salonu, zrobimy Ci każde rozwiązanie. Jeżeli nawet masz salkę 200 metrów kwadratowych i oczekujesz, żeby Cię pomiatało tam dźwiękiem, nie ma problemu. Modzelewskiego 35, zapraszamy w Warszawie, na Mokotowie. Do zobaczenia.